Przydał, jak to ich X Q C w poradniku streamerskim mówił. Pięć podstawowych, czekaj, już, już sprawdzam, um, bo mi uciekło, co pisałeś. Pięć podstawowych opowieści jest dziewięć plus dwie z innego dodatku plus pięć z Piratów z Karaibów, więc łącznie jest szesnaście. A jest, powiedzmy, istotna chronologia? Czy możemy na przykład zacząć od Piratów z Karaibów i potem sobie robić w innej chronologii to ewentualnie? Zasłaniasz go? No już, już. Będziemy mogli zacząć Piratów. O. No proszę, pa jak wstał. Się myje teraz. To jest życie, kocie. Wstajesz, myjesz się, bawisz się, jesz, idziesz spać i znowu cykl życia się zatacza. Piękna sprawa. Jak ty? Wiedziałem, że to napiszecie. <laughs> No ta, tam, mniej więcej tak samo. Mniej więcej tak samo. Szkoda, że zooma większego nie ma na tego mężczyznę.